Ghosty bardzo niezadowolone z tego, że zginęły. I w tym momencie jest to świetna sytuacja dla mnie. Error atakuje Jacka, który nie ma już zbyt dużej ilości minerałów. Milonator w zasadzie nie liczy się w tej grze. No oczywiście robi tutaj teraz kariery o wiele, o wiele za późno. Andrew jest fatalny. Gramofon jest w zasadzie zniszczony. No i za chwilę fioletowy terran także zostanie zniszczony, więc no ja naprawdę w tym momencie zacieram palce z zadowoleniem, że wszyscy zniszczyli się, podczas gdy ja po prostu siedziałem sobie w bazie i nic nie robiłem. <coughs> Posiadam już 173. Jaka jest tu ilość jednostek? Andrew standardowo tutaj niewielka ilość marinów, Ghostym także czołgi. 9 Void Rayów, 33 Stalkery Jacka. Error już nie ma żadnej jednostki. 123 mariny są moje. O, oczywiście ma tutaj miejsce także klątwa. Jacek ma na sobie klątwę. Jeśli jakiś gracz nie zostanie zniszczony w ciągu trwania tej klątwy, to Jacek zginie. Więc po prostu wychodzi. Bardzo dobry patent pozwala tutaj zmusić kogoś do ataku. W tym momencie oczywiście wiadomo, że Jacek nie jest ani fantomem, ani paladynem, ale dla mnie nie ma to już zbyt wielkiego znaczenia. I oczywiście I was paladin. Co jest jeszcze śmieszniejsze, ponieważ według mnie to chyba Error był paladynem, jeśli dobrze pamiętam. I nie pomógł tutaj swojemu drugiemu paladynowi, co jest jeszcze ciekawsze, co jest jeszcze lepsze, pomagał Gramofonowi, który mógł być fantomem oczywiście. Ja w tym momencie decyduję się, że w zasadzie można już zaatakować. Podczas gdy Jacek niszczy oczywiście graczy, jest dalej uważany według mnie może być przez niektórych uważany za fantoma. No i oczywiście Taxis już mi tutaj mówi, żebym rozpoczął atak. Ja w tym momencie odpisałem Alaja, mają tutaj miejsce trzy nuklearki, więc będę zmuszony się odsunąć, podczas gdy oczywiście Jacek stara się wycofać. Ja buduję po prostu ogromną ilość baraków. Myślę sobie, że nie warto już się kryć. No i niestety stalkery oraz Void Raye nie są zbyt dobre na mariny. Spójrzcie, jak te stalkery będą tutaj padać bardzo, bardzo szybko. Zwłaszcza że podbiegając w taki <laughs> sposób jestem w stanie zadawać ogromne ilości obrażeń. <clears throat> Spokojnie sobie z tym wszystkim poradzę. Jeszcze tutaj dosyć duża ilość marinów z drugiej strony. Bez problemu, bez problemu. Z tym wszystkim sobie poradzę. Milonator w tym momencie, okej, Jacek, I believe you. Troszeczkę za późno, stary. Niestety to ja byłem fantomem, <clears throat> któremu nawet myślę, że byłby w stanie pomóc. Nie mam odpisanego sojuszu z Milonatorem, więc nie jestem w stanie go zaatakować. Jeśli po prostu go zaatakuję i kliknę na jedną jednostkę, to jestem w stanie ją zniszczyć i to jest dokładnie to, co robię. A ponieważ to robię, to myślę, że nie mam z nim, mam z nim odpisany sojusz i po prostu rzucam wszystkie swoje mariny, żeby atakowały, co jest dosyć głupie. Jestem w stanie zniszczyć oczywiście tutaj Jacka.
Ale nie jestem w stanie zniszczyć tych karierów. Dopiero teraz w tym momencie tutaj atakuję. Kariery zadają dosyć duże obrażenia, szczerze powiedziawszy. Ale mass mariny, mass hydry chociażby bardzo dobrze radzą sobie z interceptorami. W tym momencie staram się tutaj podbiec, zaatakować. Kariery mają 3 armora, więc można powiedzieć, wyłączają tutaj moją... <coughs> Przepraszam bardzo. Wyłączają tutaj moje upgrade'y, powodują, że są one wyrównane. Jacek stara się zaekspować, on nie ma już prawie żadnych minerałów, chyba za chwilę to zniszczę. Co będzie bardzo ważne tutaj. Oczywiście, tak jak widzicie, dalej nie ma odpisanego sojuszu. Go Rip, jesteś fantastyczny. No i oczywiście tracę tutaj kolejną ilość swoich marinów. Chyba dopiero teraz zdołam odpisać ten sojusz. No i oczywiście wysyłam tutaj kolejną ilość marinów tylko po to, żeby zniszczyć tą ekspansję. Co jest bardzo, bardzo dobre. Ponieważ nie mam już żadnych minerałów sam, spadają bardzo szybko moje zapasy. No i jestem zmuszony tutaj ninja expować. Mógłbym po prostu podlecieć tym, ale chciałbym także zbierać tutaj gaz. Nie wiem w zasadzie po co. No i oczywiście mariny 3+3 spokojnie radzą sobie z probami, ponieważ proby są w ogóle nieupgrade'owalne. No i Jacek w tym momencie pomoże Milonatorowi troszeczkę za późno i czy będzie miał miejsce tutaj Steam? Chyba miał miejsce dokładnie. No taka mała ilość marinów zostanie zniszczona. <clears throat> Co my tu jeszcze mamy? Proby Jacka są tutaj. Mamy tutaj dosyć dużą ilość zelotów, stalkerów, voitrayów, więc nie jest tutaj źle. Ja w tym momencie steamuję swoje jednostki troszeczkę za wcześnie. Świetna nuklearka i nie wiem, dlaczego się cofnąłem tutaj za bardzo, widząc tą ogromną ilość działek. W każdym razie po prostu decyduję się na zniszczenie tutaj tej bazy. No i oczywiście najpierw Void Raye, dopiero po chwili Stalkery, to nie jest zbyt dobra <clears throat> ilość jednostek. Spójrzcie, po prostu mariny po prostu gniotą to wszystko. Mariny, mass mariny w tej grze są super. Milonator nie jest za bardzo w stanie robić tutaj cokolwiek. Oczywiście tutaj super ogromna ilość pylonów. Robi kariery. Ja tymczasem Ninja Expa oczywiście dostaję ogromną ilość minerałów z tej ekspansji. W każdym razie buduję także na pałę ogromną ilość marinów. Ja nie wiem, produkcja wynosi tutaj 15 marinów. Więc wynosi tutaj dosyć, dosyć dużo. No i spokojnie tutaj będę w stanie posprzątać po tych wszystkich graczach. Troszeczkę to tutaj sobie przyspieszymy. Ogromna ilość marinów. Nie wiem, ile ich tych marinów tutaj posiadam. 120 marinów, podczas gdy Jacek posiada jednego kariera, dwa kolosusy. Te dwa kolosusy będą troszeczkę denerwujące tutaj. No i oczywiście mamy tutaj 6 karierów. <laughs> Troszeczkę Milonator się tutaj cofnął. No i oczywiście ma miejsce troszeczkę takie bluzganie, kogo jest to wina i tak dalej, i tak dalej. Pomarańczowy w zasadzie nie robi nic przez tą całą grę. Nie wiem za bardzo, czy on w ogóle tutaj, czy on w ogóle jest przy komputerze, może nie wiem, może poszedł, nie wiem, na obiad czy coś takiego. Spokojnie będę w stanie zniszczyć Spokojnie będę w stanie zniszczyć te kariery, zwłaszcza że nie mam już sojuszu, więc spójrzcie, jak bardzo szybko padają tutaj te wszystkie interceptory. Nie jestem w stanie ich zaznaczyć, w jedynce można było je zaznaczyć. W tym momencie oczywiście podbiegam, kariery bardzo szybko padają. Mamy tutaj dwa kolosusy, będą miały one ogromną ilość zabitych, ze względu na to, że po prostu wysławszy te mariny, nawet ich nie kontroluje zbytnio. <clears throat> Andrew decyduje się na rzucenie nuków. Nie wiem za bardzo, co tutaj by chciał zrobić, ponieważ ja mam z nim sojusz, więc widzę dokładnie to, co on robi. Musiałby tutaj odpisać sojusz, żeby być w stanie mnie zaatakować. Tak jak mówiłem, ogromna ilość zabitych, 36 marinów, kolosy świetne na mariny, doskonałe wręcz. <clears throat> Zwłaszcza z ulepszeniami. No i oczywiście Milonator zabił mnie ten drugi paladyn, co jest bardzo, bardzo smutne. Andrew niestety nie będzie w stanie rzucić nuklearki. Widziałem tego Ghosta. No i w zasadzie nie ma tutaj już za bardzo co pokazywać. Wszystkie budynki Milonatora za chwilę zostaną zniszczone. Czy cokolwiek tutaj posiada? Posiada tutaj Jacek bardzo małą ilość chyba archonów, o dokładnie tutaj. Wydaje dużą ilość gazu na te archony, oczywiście 6000 minerałów w marinach, no to jest dosyć duża ilość. No i oczywiście tracenie probów, tracenie tutaj tych probów, wysyłanie ogromnej ilości SCV-ów do ataku, ponieważ dlaczego by nie? W każdym razie, no i właśnie to jest to, co mówiłem, tracimy ogromną ilość probów. Nie ma tutaj żadnego problemu, żebyśmy tego już nie wygrali. Przyspieszymy to tutaj do razy 4. Tak jak mówiłem, atakowanie SCV-ami. SCV-y posiadają 45 życia i 3 armora, więc no coś tam potankują. Podczas gdy te Photon Cannony nie mają w ogóle upgrade'ów. Niestety nie są w stanie być upgrade'owane. Trudno. Jest w tym momencie wygrana. Kolejne wielkie zwycięstwo Fantomów. Przyspieszymy to sobie tutaj jeszcze troszeczkę. Nie jestem w stanie za bardzo tutaj wejść. Nie chcę tutaj tracić dosyć dużej ilości marinów, zwłaszcza że nie mam zbyt dużej ilości minerałów. Mam ich jedynie tutaj 80, 10 tysięcy gazu, więc mógłbym zbudować, no nie wiem, coś, co wymaga dużo gazu, na przykład Raveny. Nie chce mi się po prostu budować już w tym momencie żadnych jednostek, żadnych innych budynków. Andrew w tym momencie zostaje wykoszony, on nic nie robił przez całą grę, więc spokojnie tutaj będę w stanie zniszczyć wszystkie jego jednostki i budynki. No i oczywiście drugi Phantom, wow, uciekajmy! W tym momencie oczywiście Orbital Command przelatuje. Jacek nie ma już żadnych minerałów, stara się tutaj zadać obrażenia swoimi trzema archonami, no ale nie posiadawszy, to jest w zasadzie cała jego armia, oczywiście niszczy mi tutaj dosyć dużą ilość SCV-ów, które ja staram się wycofywać dosyć nieudolnie, można by tutaj powiedzieć. Powrócę tutaj dosyć tą dużą ilością marinów i spokojnie sobie z tym poradzę.
<clears throat> Szczerze powiedziawszy, Jacek tutaj bronił się dosyć dobrze, miał największą ilość jednostek. No gdyby nie to, że zaekspował w tak dużą ilością, to myślę, że mógłby tutaj coś zdziałać. Za dużo podejrzeń padło na niego. No i to jest główny powód, dla którego przegrał. A szkoda, ponieważ mógł tutaj zaatakować. Oczywiście ja w tym momencie ogromna ilość minerałów jest przeze mnie zbierana, już jestem 3000 do przodu, podczas gdy nie miałem żadnych minerałów ze względu na chyba 8 mułów w mojej ekspansji. No i w tym momencie tutaj ma miejsce zakończenie wszystkiego. W zasadzie nie ma chyba już sensu, żebym pokazywał wam, jak tutaj niszczone są te budynki. Dziękuję bardzo za oglądanie, może jeszcze będę w stanie dzisiaj nagrać jakieś normalne replaye. Chciałem wam po prostu tutaj pokazać, jeśli będziecie w stanie zagrać Phantoma, zagrajcie, bo jest naprawdę świetną grą. Nigdy nie wiadomo, kto jest Phantomem, nigdy nie wiadomo, kogo zaatakować, kogo tutaj podejrzewać, więc naprawdę zachęcam tutaj do grania w Phantoma, ponieważ jest to naprawdę świetna gra. No i dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnych replayach.